Powiat Gdański otrzymał dodatkowe wsparcie ze środków Unii Europejskiej w wysokości ponad 2 milionów złotych na realizację trzeciego etapu projektu Mieszkańcy Powiatu Gdańskiego aktywni zawodowo. W Starostwie Powiatowym w Pruszczu Gdańskim gościł marszałek województwa pomorskiego Mieczysław Struk, który osobiście podpisał stosowną umowę i wręczył symboliczny czek.
Powiat gdański otrzymuje ponad 2 miliony 300 tysięcy złotych. Wartość projektu sięga prawie 2,5 miliona złotych. Chcemy bardzo, aby osoby pozostające długotrwale jako bezrobotne, niezależnie od tego, czy to są kobiety, czy mężczyźni, czy młodzi mężczyźni, czy w wieku powyżej 50 lat, mogli podnosić swoje kwalifikacje, mogli znaleźć swoje miejsce na ziemi poprzez uczestnictwo w takim właśnie projekcie. Często ludzie pozostający długotrwale jako bezrobotni albo kobiety, które chcą wrócić po urlopie macierzyńskim, wychowawczym na rynek pracy, nie radzą sobie z różnych powodów. Otóż albo zmiany technologiczne, albo nie mam przekonania co do własnych umiejętności. Wtedy praca z psychologiem, terapeutą, z coachem, takim osobą, która podpowie, w jakim kierunku warto się rozwijać. To są takie elementy, które się realizuje w tym projekcie i mam nadzieję, że dzięki temu projektowi te ponad 130 osób powiatu gdańskiego będzie mogło znaleźć swoją drogę zawodową i drogę życiową.
Kiedy program startował, było wiele obaw i niepewności, jednak dzięki projektowi wielu mieszkańców powiatu otrzymało już pomoc i to się na pewno nie zmieni wraz z rozpoczęciem trzeciego etapu.
Projekt jest realizowany jako trzeci etap. Jest to aktywizacja zawodowa dla mieszkańców powiatu gdańskiego. Realizujemy ten projekt od kilku lat. Ostatni etap będzie dofinansowany w kwocie 2 miliony 300, tak jak jest na tablicy. Jest to trudna sprawa, bo to jest skierowane do osób, które są w jakiś sposób wykluczone z rynku zawodowego. Pierwszy projekt, pamiętam, 6 lat temu, 5 lat temu, z dużą obawą przystępowaliśmy do realizacji tego projektu, ale okazało się, że poszło dobrze, drugi też zrealizowaliśmy i podjęliśmy się trzeciego. Myślę, że to jest dobry, dobry projekt.
Pomoc przy powrocie do aktywności zawodowej to trudny i ciężki temat. Ważne, że powiat gdański nie pozostaje obojętny na ten problem, a dodatkowe środki z Unii Europejskiej na pewno widocznie wesprą działania powiatu. Polecamy również zobaczyć: otwarto przychodnię POZ przy pogotowiu w Pruszczu Gdańskim, powiat gdański oraz zabytkowymi motocyklami powtórzyli rajd sprzed 100 lat. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.